Ponieważ specjalizuję się w sztukach walki, chcę pokazać, jak można rozpisać roczny plan treningowy dla zawodników startujących w zawodach sportowych, przygotowujących się do Mistrzostw Polski. Musimy pamiętać o tym, że w sporcie w Polsce rok treningowy przeważnie zaczyna się we wrześniu, kiedy to dzieci i młodzież wracają do szkół lub uczelni, a kończy się w czerwcu lub lipcu po obozach szkoleniowych. Sierpień pozostaje miesiącem jako okres roztrenowania. Ewentualnie dopasowujemy plan treningowy do kalendarza sportowego w danej dziedzinie sportowej we własnym zakresie i wtedy te miesiące mogą być przesunięte w jedną lub drugą stronę. Jedną z pierwszych naszych działań przygotowujących do rozpisania rocznego planu treningowego będzie kalendarz zadań na dany rok. Ten kalendarz tworzymy na podstawie informacji, które obecnie posiadamy. Tak jak widać na zdjęciu, ja przygotowałem sobie taki wstępny kalendarz zadań. Jest on bardzo krótki, nie ma wszystkich danych jeszcze, ponieważ dopiero będą wprowadzone poprawki. Na następnym zdjęciu widoczne są poprawki, które zrobiłem długopisem i są to przeważnie zmiany dat zawodów, egzaminów, informacje, jakie to są zawody, jakie egzaminy, dla kogo egzaminy, w jakim miejscu się będą odbywać, dla jakiej grupy wiekowej i w uwagach możemy wtedy wpisać różne informacje. Kolejne zdjęcie pokazuje nam już na czysto wprowadzone dane w komputerze, gdzie wszystko ładnie nam pasuje i ten kalendarz zadań zrobił się nam dłuższy i ma, posiada dużo więcej informacji. Będą te informacje bardzo niezbędne do następnego etapu. Następnym krokiem do naszego planu rocznego jest rozrysowanie na kartce A cztery kalendarza, gdzie wstawimy sobie dni tygodnia, uwagi na końcu, dni miesiąca i w górnym lewym rogu na przykład miesiąc i rok, tak jak widać na zdjęciu. Po przygotowaniu sobie tych kartek z poszczególnymi miesiącami zaczynamy z kalendarza pierwszego zadań na dany rok wprowadzać informacje na te kartki. Po wprowadzeniu, tak jak widać na zdjęciu, ja sobie to wprowadziłem czerwonym kolorem, żeby było bardziej widoczne i czytelne dla mnie, przekreśliłem sobie dni, które mi odpadają z treningu, natomiast kółeczkiem na czerwono zaznaczyłem sobie dni, w których treningi się odbędą. Oczywiście takich informacji, których nie ma w kalendarzu zadań, jak dni wolne od szkoły, czy okresy świąteczne lub Mikołajki na przykład, muszę sobie wprowadzić w tym Do rozpisania, ponieważ jeżeli są Mikołajki, no to dzieci, jeżeli chodzą na zajęcia, lubią mieć niespodziankę. Jeżeli są dni wolne od szkoły, to może być tak, że dzieci nie pojawią się na treningu i to musimy wiedzieć. Następnym krokiem w rozpisaniu naszego planu rocznego treningowego jest podział okresów. Bardzo ważny ten podział jest. Jest to okres przygotowawczy, przedstartowy i okres startowy oraz roztrenowanie. Rozpisujemy sobie tak jak na zdjęciu, sobie rozpisałem długopisem, a później wprowadziłem to do komputera i jest to bardziej czytelne oczywiście, ale pierw musiałem sobie zobaczyć, jak mi to będzie pasować w moim danym roku startowym. I tak jak widać na zdjęciu, jest to od powrotu do treningów, mamy okres przygotowawczy, później okres przedstartowy, no i okres startowy, gdzie już się zaczynają zawody i trwają te zawody aż do końca tego okresu startowego, a później następuje roztrenowanie. Jednym z istotnych również rzeczy do przygotowania dobrego planu treningowego jest informacja, którą musimy my wiedzieć, to znaczy ile razy w tygodniu będziemy prowadzić zajęcia sportowe, czyli ilość treningów w tygodniu. Czy to jest siedem razy, czyli codziennie, czy to jest trzy razy w tygodniu, czyli co drugi dzień mniej więcej wychodzi. Ja sobie założyłem pięć dni w tygodniu, czyli poniedziałek, środa, czwartek, piątek i sobota. Tak jak widać na tym kalendarzu, który jest rozpisywany na kartkach, ja sobie pozaznaczałem kółeczkiem czerwonym moje dni treningowe. Po rozpisaniu planu treningowego prowadzenie treningów jest znacznie łatwiejsze, przejrzyste i powoduje, że treningi nie są nudne. Natomiast podnoszą znacznie umiejętności sportowców i korygują błędy podczas prowadzenia treningów przez trenerów i instruktorów. Plan jest elastyczny i zawsze możemy wprowadzić zmiany. Na przykład padną nam do głowy jakieś fajne ćwiczenia w trakcie rozgrzewki lub inne ustawienie stacji, lub również ciekawe kombinacje podpatrzone w innym klubie lub na zawodach. Te zmiany muszą być naniesione na plan treningowy tak, żeby w następnym roku startowym można było z niego skorzystać. Raz napisany plan treningowy służyć nam będzie przez wiele lat, dlatego dobrze przyłożyć się do niego bardzo dokładnie. Musimy przygotować sobie dużo informacji, które są niezbędne do stworzenia dobrego rocznego planu treningowego. Zmiany w treningach wprowadzamy na bieżąco, ze względu na to, żeby nam coś nie uciekło, ponieważ dobre pomysły czasami potrafią bardzo szybko się ulotnić i później nie możemy sobie o tym przypomnieć. Dlatego dobrze mieć kartkę i długopis pod ręką. Jeżeli nam coś przyjdzie do głowy, to sobie zanotować i później wprowadzić to w plan treningu. W następnym filmiku skupimy się nad wieloma informacjami, które będą niezbędne do tego, aby rozplanować sobie bardzo dobrze treningi Dzienne, tygodniowe, miesięczne i w przeciągu całego roku. Także w następnym filmiku same informacje, które pomogą nam rozpisać dobre treningi. Proszę o komentarze, jeżeli jest coś niejasnego, a także informacje, co chcieliby Państwo omówić dodatkowo lub pomóc rozpisać trening w danej dyscyplinie sportowej. Służę pomocą.